Dzień dobry, z tej strony człowiek, który bardzo mocno potrzebuje fryzjera. Dzisiaj niestety nie ma żadnego kontentu od E A Sports, nie ma żadnych y, już urodzin, skończyły się urodziny. Były naprawdę wspaniałe. Słuchajcie, jest godzina dziewiąta trzydzieści, nie wiem w sumie co robię tak wcześnie, ale postanowiłem, że wiecie co, z racji, że nie ma żadnego kontentu, nie chcę mi się zbytnio grać w Division Rivals, więc postanowiłem sobie, hej, zagrajmy drafta w sumie. Mam jeden żeton, który trzymam od trzech tygodni, bo pomyślałem sobie, ej, nagram kiedyś film, że wykorzystam ten żeton. No i w sumie nadszedł ten moment, dzisiaj nagrywam ten film z żetonem. I słuchajcie, yy, wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale, bo jak naprawdę ostatnie filmy, wiem, że się powtarzam, ale będę to mówił cały czas, bo to, co się dzieje pod ostatnimi filmami, to jest, słuchajcie, niebywała rzecz. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Nawet nie wiecie, jak to motywuje. Teraz sam widzicie, jak często są filmy, także coś w tym jest, coś w tym jest, że jednak taka aktywność motywuje do działania, także bardzo dobrze. Dawno nie grałem drafta, powiem wam szczerze, dawno nie grałem drafta, więc jaką mamy formację? Ojej, cztery trzy trzy, wiecie co, no, no to jest taka domyślna formacja, niech będzie. Niech będzie cztery trzy trzy, może jakiś fajny kapitan, chociaż zwykle kapitanowie, z tego co pamiętam, są bardzo słabi. Overmars. Lecimy dalej na napad, może tutaj kolejna i... O kurde, ej, wiecie co? Zagram Akinfenwa, co by się nie działo, Akinfenwa będzie w naszym składzie podstawowym, po prostu. Po prostu czemu nie? Po prostu niech będzie. To jest znak, moi drodzy, to jest znak, żeby grać Akinfenwą. Garrincha na prawym skrzydle. No i słuchajcie, i mamy obsadzony cały atak. Garrincha, Overmars na skrzydle, Akinfenwa na ataku. No <laughs> czego chcieć więcej? Eg... Eg... Eggestein? Prawdopodobnie się tak nie czyta, nieważne. I lecimy dalej. Może kolejna ikona. Gerrard, proszę państwa, pozdrawiam cię, Damian. Mamy Gerrarda, mamy trzy ikony Optimus, a raczej moment, bo tak się teraz mówi, trzy ikony. Może jakaś ikona tutaj wleci, hmm? Baresi? Pan Baresi, który da nam dużo zgrania. No i teraz prawa obrona, może... O, czyżby kolejna ikona? Valencia, słuchajcie, tą kartą jeszcze nie grałem, także przyda się. Jest sporo kart, którymi jeszcze nie grałem, także... A, fuck.
I can't believe you've done this.
Tak wygląda nasza jedenastka. Overmars, Akinfenwa, Garrincha. No i wiecie co? Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze, ale może być jeszcze lepiej. Mam jeszcze mnóstwo kart do wybrania. I kolejna karta do wyboru. Może jakaś ikonka kolejna? Nie, jest yy, Oblak. O, Oblak się nam przyda akurat, ty. Bo byśmy nie mieli bramkarza, byłby przypał. Przydałby się nam jakiś ktoś na obronę albo ewentualnie... O, Romagnoli, ty, że to jest perfekcyjnie. Patrzcie to teraz. Chłopie. Ej, potrzebujemy lepszego pomocnika. Kto tu? Mendy. Uuu. Przedostatnia karta przed nami. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj siądzie.
No dobra, weźmiemy Sterlinga, który jakby nie patrzeć da nam więcej zgrania niż ikona, co jest dosyć dziwne. Ale okej, kolejna karta, znaczy w sumie już ostatnia do wyboru. Może jakaś ikonka Neymar. Uuu, Neymar powiadasz? Nie no, jak mi dają Neymara, to sorry Sterling, ale <laughs> to już musi być Neymar, to musi być Neymar. Okej, także tak wygląda nasz draft yy, z Akinfenwą na czele. Szczerze, jak chociaż jedną bramkę Akinfenwą, to naprawdę będę pod wrażeniem, bo nie umiem grać takimi kartami, ale zobaczymy. Synu. Szczerze, troszeczkę się boję tego składu, z którym będziemy grali, bo <laughs> porównując do naszego, no to może ma troszeczkę więcej lepszych zawodników, także Akinfenwa wierzymy. Stevie G, pyk. Akinfenwa, wbiegaj sobie już na pozycję. Cyk, dośrodkowanie. O kurczaki, to jest Toty Kante, przypomnę, ale my mamy... No właśnie, nie wiem kogo mamy. Nie, o, to jest gol chyba. O Jezu. Akinfenwa, może jakaś asysta, proszę państwa, ależ podanie, lecimy. Lecimy. Cyk, cyk. Fake shot. Uj, oj, oj, to by było piękne. To by było piękne, naprawdę. Garrincha. Nie ma spalonego. Akinfenwa.
Nie ma.
Szkoda. Naprawdę ładnie się pokazał, ale wydaje mi się, że przeciwnik po prostu ustawił pułapkę offside'ową, ale no, widać, wykończenie było. Jakby, co, jakby nie patrzeć, wykończenie, chłopie. Klasa światowa. Błąd naszego przeciwnika, leci Akinfenwa. <laughs> Problemy z przyjęciem. Ale o Jezu, i on ma siły. Chłopie, chłopie, nie przepychasz nas, nie ma opcji. Po prostu, no patrzcie to, no nie ma opcji, że nas przepchnie. No po prostu <laughs> nie ma opcji, lecimy. Skill run Akinfenwą. Gościu, on już się troszkę zmęczył. Ale nieważne. Akinfenwa, nie. Jezu, gdyby to wleciało w światło bramki. Nie, on to zrobi, on to zrobi. Neymar, ale tam masz miejsca, piękne podanie. Lecimy, Akinfenwa, dobiegniesz, wierzę w ciebie. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij cały czas. Cyk. Nie spaliłeś, nie spaliłeś, nie, stop. <laughs> Jezu, jak on tę piłkę przyjął, kurde. Adebayo, proszę cię, chociaż jedna bramka, naprawdę. Oj, nie. Oh no, oh no. Jezu, już to w bramce widziałem. Eggestein, nie wiem jak... Jezu, o Jezu, o Jezu. Z tego co pamiętam, on ma chyba cztery albo pięć słabszej nogi, także warto, warto o tym wspomnieć. zero do zera do pierwszej połowy. W miarę optymistycznie myślę, że możemy się zapatrywać w kolejną. Zrobimy jakieś zmiany. Ten Eggestein, nawet nie wiem jak się go czyta, cztery słabszej nogi, no nie sądzę. Damy sobie zamiast niego, nie wiem, Overmarsa, no już niech będzie. Dosłownie plus pięć tempa, zrobił tego ballrolla i żeby był gol. Z tym, że mamy problem. Oj, to będzie gol, coś czuję. Ja się nie będę ruszał. Nie! Jezu, Valencia. O, ależ będzie asysta. Przynajmniej będzie asysta. Overmars. Overmars. A niech będzie asysta chociaż.
<laughs> Naprawdę nie mam pojęcia, co ja właśnie zrobiłem, ale jest bramka Akinfenwą. Szczerze, liczyłem, że to będzie gol po tym, jak uderzę piłkę, a nie jak nią wejdę do bramki. Ale Akinfenwa jest tak potężny, że starczy, że po prostu wejdzie do bramki. W sensie, czemu nie? To będzie ciekawy draft, to od razu wam powiem. Akinfenwa, proszę państwa, cudnie, no to, to jego podania dzisiaj. To naprawdę, klasa światowa, szkoda, że <laughs> za bardzo tryharduję, żeby na niego strzelić, ale serio, no chcę tym Akinfenwą jak najwięcej na razie pograć, bo wiem, że zaraz mu ta stamina po prostu siądzie, dlatego trzeba jak najwięcej wykorzystać tego Akinfenwę. Pyk, będzie asysta, będzie asysta, moi drodzy, Gerrard. On tego nie może zepsuć, moi drodzy, asysta Akinfenwy, bramka Gerrarda, mamy rage quit, dziewięćdziesiąta minuta, to jest niebywała sprawa, naprawdę. Będzie rage quit, będzie rage quit. Akinfenwa dziewięć jeden byłby zawodnikiem meczu, czy ktoś się dziwi, naprawdę. Lecimy dalej. O nie, <laughs> włączyłem Division Rivals chyba. Ja, dobra, <laughs> dam mu tego wina. Coś mi nie pasowało, coś mi właśnie nie pasowało, że kurde, flashback Vidal na ataku? Coś, coś mi tu nie pasuje. Cyk, piętka. Wychodzę z meczu. Dobra, słuchajcie, bo będę pierwszy raz grał przeciwko Richarlisonowi. Ee... Shapeshifters. Nie ukrywam, troszeczkę się boję, ale mam Akinfenwę, słuchajcie, mam Akinfenwę. O, czyżby? Czy ale tam mam miejsce na... Ale się pogubiłem w obronie. O, cholipka. Leo Messi. Siup, Baresi, chłopie. O, cholerka. Nie, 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 Williams. Ty masz dużo miejsca tutaj, wiesz? Za dużo masz to miejsca, tylko Baresi chyba cię wyczyści. Chyba, chyba ta. O, proszę państwa. Uderzamy. Akinfenwa. O Jezu. Nieważne. Ten strzał był tak potężny, że po prostu nie starczyło miejsca, żeby wleciał w bramkę, ale był potężny, jakby nie patrzeć, ej, no to był mega potężny strzał. Szkoda, że nie w bramkę, ale jest, jest coraz bliżej. Niedobrze i to jest chyba gol. To jest chyba Richarlison. My się już znamy. O, zdążysz graniczy, jesteś szybciutki, szybszy niż Felipe. Akinfenwa, proszę, wejdź w pole karne z główki. Proszę, nie, to nie, ty nie jesteś Akinfenwa, Mendy. Czemu zabrałeś piłę? To było naprawdę bardzo niemiłe z jego strony. Szczerze, strasznie niemiłe zachowanie Mendy. O, no to jest dwa zero chyba. O, ho, ho. Brakuje, brakuje jednego czynnika zwanym wykończeniem, także to może być ten problem. Do pierwszej połowy przegrywamy dwa do zera. No i co ostatnio prowadziliśmy Overmarsa i dzięki temu, jakby nie patrzeć, wygraliśmy mecz, także może taki znak, że po prostu trzeba grać tym Overmarsem na S P, nie wiem. Ale mamy jeszcze czterdzieści pięć minut, na spokojnie. O! Dawaj, dawaj. Gol. Ho, ho, Akinfenwa, proszę państwa, o tym mówiłem, druga połowa to jest znak, że serio możemy zrobić comeback i to jest bardzo dobre wykończenie. Trzeba przyznać, że jednak strzał idealnie pod poprzeczkę. Dobra, tak jak mówiłem, czterdzieści minut, lecimy, lecimy po remis, co najmniej remis. Mendy, Mendy, Akinfenwa, jak to będzie gol? Akinfe... Oj, to może być Richarlison, chyba że...
Odrobiliśmy jedną bramkę straty, możemy zrobić to po raz kolejny, chyba że strzeli teraz Mendy, proszę państwa, ależ wolej, ho, ho, nice. trzy do dwóch, szybka odpowiedź. O, widzę, że zmiany, będą robione zmiany, to już powoli psycha siada. Czy gość gra na czas od sześćdziesiątej minuty? W sensie serio, chłopie, mam na ataku Akinfenwę, a ty grasz na czas. A do końca zostało trzydzieści minut. Tak się, tak naprawdę ludzie robią? To tak, tak to działa? Co za śmieć! Akinfenwa, lewa noga. Gdyby z lewą nogą Akinfenwa sprawił, że to byłby gol na remis, to naprawdę byłoby to coś niesamowitego. piętnaście minut, no tak ciśniemy teraz, że no aż trzeba, trzeba coś strzelić. Nawet jeśli, nawet jeśli to nie jest Akinfenwa, trzeba to zremisować. No po prostu trzeba. Mendy, Mendy, prawa noga. Jak on to wyjął? Nie, czemu to był strzał w środek, ja strzelałem po długim? Nie, niedobrze. Chłopie, masz śmietnik zamiast serca, naprawdę. Kurde, przegrywamy. Szkoda, naprawdę szkoda. Dobry draft w wykonaniu Akinfenwy, w sensie serio, strzeliliśmy nim dwie bramki. No i co? No i kończy się ta przygoda niestety. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dobrze się bawiłem grając drafta, także polecam każdemu zagrać taką kartą, bo serio, po prostu gra się o wiele lepiej, mam przynajmniej takie wrażenie, bo aż tak, aż tak nie tryhardowałem, ale jednak strzelając bramkę Akinfenwą, radość z bramki jest chyba z dziesięć razy większa, więc <laughs> naprawdę polecam. No, może być. Także jakiś cień, jakiś myśliwy, E A Sports, co wy na to? Okej. O, o, to jest coś warte, to jest coś warte. Pięknie. Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo w sumie wyszło tak niespodziewanie. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się z wami żegnam. No i chyba, słuchajcie, następny odcinek to, to będą nagrody za Golda Trójkę, także widzimy się chyba właśnie wtedy. Także trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.